Witam, witam. Czekam na was. Hasta la vista. Zimno jest. Przymrozek w nocy był. Jezu. Wiem, młoda godzina. To godzina się wstaje ze szkoły i idzie do pracy. Niektórzy na szóstą, niektórzy na siódmą. Tego typu. Poczekam na was. Kto wejdzie, to wejdzie. O tej godzinie to wątpię, żeby ktoś wszedł więcej. To jest młoda godzina. W nocy był przymrozek. Widzę. Widać to tak. Już się odczuwa. Ten przymrozek. No, mam nadzieję, że w dzień tak nie będzie. No, ale to nic nie wiadomo. Co i jak. Ja czekam na autobus do roboty. Tak jak to było. Jeszcze parę minut poczekam. Jak nikt nie wejdzie, to nie wejdzie, to sobie odsłucham. Tego typu bęc. Witam, witam. Ja na tę godzinę to jeszcze <laughs> śpicie. Bo <laughs> tobie jeszcze ranko jedzie. Tego typu. No dobra, ja już nie będę na was czekać, bo ja też śpieszę się do roboty tego typu. No i po prostu no jest cholera. No jest. Pół tego typu. No dobra, zaczynam, bo nie ma sensu przedłużania tego wszystkiego. Słuchajcie, wczoraj instalowałem sobie laptopa, pokazywałem wam tego laptopa. Na razie w miarę śmiga dobrze. Jeszcze nie zainstalowałem podstawowych rzeczy, bo to jeszcze dużo czasu zajmie mi.
Bo muszę sterowniki dobrać, ale śmiga ten laptop ładnie. Jak wrócę do domu, to już ogarnę sobie. A po drugie chciałem was poinformować, widzowie i pani tego typu, że po prostu wczoraj się zająłem tym laptopem całym. I z tymi pozdrowieniami, które zamówiliście, to ogarnę dzisiaj wam wieczorem o godzinie 20 tego typu, bo jak wrócę z pracy do domu, wezmę się jeszcze za laptopa, jeszcze tam parę rzeczy muszę zainstalować tego typu i o 20 startuję wam pozdrowienia, żebyście później nie gadali, że ja was oszukuję, czy coś takiego typu. Bo wiem, że niektórzy tak piszą specjalnie, żeby znerwić mnie, ale takie życie. Widzimy się o 20 na pozdrowienia.